Siemka, witam was w, można powiedzieć, pierwszym odcinku serii Tryb Kariery z F jeden dwa tysiące trzynaście. Ja jestem Król Elfów i witam was bardzo, bardzo serdecznie w dniach testowych. Powiecie, czemu nagrałem w ogóle dni, dni testowe? Jednakże jest to, można powiedzieć, e, jeden z ważnych momentów w karierze kierowcy Formuły jeden, więc te dni testowe wam pokażę. Porównamy te dni testowe z F jeden dwa tysiące dwanaście. E, Zobaczymy, czy po-, na-, poprawiono błędy w dubbingu, w sensie Formuła pierwsza, chociaż po, po sprawdzeniu tego dubbingu nie jest on za obiecujący. I Vodafone McLaren Mercedes e, od lat nagradza obiecujących młodych kierowców jazdami, próbami w swoich bolidach. Pokaże im, na co cię stać w teście młodego kierowcy. Teoretycznie możemy pominąć dzień pierwszy, jednakże go nie pominiemy. Pokażę wam go również. Są lekkie zmiany w dniu pierwszym chyba. A dlaczego McLaren? Ponieważ dążę do McLarena. Mimo to, że McLaren w tym sezonie ma kiepski bolid, ja dążę do McLarena i będę starał się bronić honoru McLarena. Ale do McLarena jeszcze daleko, postaram się w pierwszym sezonie tam dojść, ale będzie trudno.
Witam Państwa ze wspaniałego toru Yas Marina w Abu Dhabi, gdzie odbędą się tegoroczne testy dla młodych kierowców.
Chyba że uda nam się Lotusa odblokować.
Najbliższe dwa dni spędzimy za kulisami Formuły jeden, obserwując, jak zespoły w serii prób usiłują wyłonić kolejne pokolenie potencjalnych kierowców, a być może przy okazji także odkryć jakiegoś przyszłego mistrza. Gdy pytamy w którymkolwiek z zespołów, czy to prędkość ma tutaj pierwszorzędne znaczenie, słyszymy, że równie istotnymi kryteriami są konsekwencja, nastawienie i refleks. I właśnie tuż pod moją kabiną komentatorską odpalono pierwszy silnik, dlatego spodziewam się, że niebawem na torze pojawi się jakiś bolid.
Teoretycznie gadanka tego komentatora w y, wstępie jest taka sama jak w Formule dwa tysiące dwanaście.
Ej, fajnie cię tu znów widzieć. Jako twój wyścigowy inżynier mam za zadanie cię wesprzeć w ten weekend. Jak ruszysz na tor, będziemy w kontakcie przez radio. Podsunę ci informacje, gdy będą ci potrzebne.
Jak ustalono na odprawie zespołu, nie nastawiamy się na duże tempo od początku, więc jedź sobie po swojemu. Wykonuj moje polecenia, a będzie ok. Tylko sprawdzę, czy ludzie są gotowi.
Chyba taką nowością jest to, że słychać podczas tej rozmowy bolidy, które przejeżdżałem przez tor. Nie wiem, czy w Formule dwa tysiące dwanaście tak było, bo nie pamiętam.
Załączymy radio, gdy będziesz w bolidzie. Okej, teraz zapnijmy cię w pasy.
Co? No chciałem iść, wiedziałem, że mama będzie gadała. Dobra, jesteśmy zapięci w pas, jeszcze tylko tutaj teraz będą takie podstawowe momenty, te najnudniejsze.
Dobra, sprawdźmy teraz podstawowe elementy sterowania i upewnijmy się, że technicy tak przygotowali samochód, żeby ci się go wygodnie prowadziło. Na początek sprawdźmy, czy dobrze pracują pedały gazu i hamulca.
No właśnie, no na razie nie zwracajcie na to uwagi, ponieważ to będzie wszystko zmienione.
Świetnie, teraz sprawdzimy blokadę kierownicy. Obróć kierownicę od lewej do prawej. Teraz kolej na biegi. Skrzynia może pracować w trybie manualnym lub automatycznym, ale ten ostatni w każdej chwili możesz wyłączyć, korzystając z funkcji ręcznej zmiany biegów. Aby wrzucić wyższy bieg, naciśnij prawą łopatkę. Aby wrzucić niższy, lewą.
A Z u mnie jest ustawione.
Dobra, chyba wszystko gra. Pora uderzyć na tor i przetestować to i owo.
No i to sprawdźmy. Naprzód jeszcze ustawimy sobie kierownicę Logitech Driving Force G T, przyspieszenie, hamulec, martwa strefa, martwa strefa, tu wszystko tak jak miało być. Wyświetlacz jeszcze sprawdzę, aha, jeszcze asysty. Kontrola trakcji na razie na fulla załączmy. Tak to chyba wszystko jest ok. Wspomaganie postojowe wyłączone, kamery z boksu włączone, ręczna skrzynia biegów jeszcze trzeba zmienić, o tak. Bez wspomagaczy, w sensie bez tych ikonek, które pokazują nam, który bieg w danym zakręcie. No i jeszcze wyświetlacz sprawdzimy szybko. Mapa toru, ok, wszystko się zgadza. O to mi chodziło, ponieważ nie lubię tej mapy toru, w sensie tej dużej. No i w tym dniu właśnie sprawdzimy sobie te parę takich podstawowych testów.
Czysto. Pierwszy test to łatwy przejazd treningowy na prostym odcinku. Wyjedź na tor, rozpędź się do prędkości powyżej dwustu pięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę, a następnie wyhamuj, tak aby zatrzymać bolid w wyznaczonej strefie. Silnik jest ustawiony na ubogą mieszankę, więc będzie miał teraz nieco mniejszą moc, ale to da nam spójny odczyt.
Bardzo dużą różnicą między testami w Formule dwa tysiące dwanaście a dwa tysiące trzynaście jest to, że mamy właśnie takie cutscenki, które pokazują nam, jak te Testy przejeżdżać. Ale gadanina jest taka sama inżyniera, więc nie ma tutaj jakiejś nowości. Więc możliwe, że błąd, który był w Formule dwa tysiące dwanaście, Formuła pierwsza również został wyeliminowany, ale to zobaczymy w tym filmiku.
Doskonała robota, zdobyliśmy dobre dane, a ty przeszedłeś na dohamowanie we właściwym momencie.
Udało nam się złoty medal zdobyć. Mm, dążymy do zdobycia kontraktu z Lotus F jeden Team. Czy nam się to uda? Zobaczymy. E, tutaj możemy zobaczyć, jakie wymogi potrzebujemy. Aby odblokować Lotusa, musimy zdobyć dziewięć złotych medali, dwa srebrne i zero brązowych. Zobaczymy. sześćdziesiąt dwa jeszcze tych takich kwadracików. Więc zobaczymy, czy nam się uda. Wprowadzanie do wyścigów prezentacji wideo. O, tutaj zobaczymy, czy jest błąd w dubbingu.
Nowoczesne bolidy Formuły Pierwszej dysponują mocą znamionową około siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych, w całości ukierunkowaną na tylne koła, co może skutkować bardzo gwałtownym przyspieszeniem, więc wszystkie twoje manewry muszą być delikatne i precyzyjne, jeśli nie chcesz stracić panowania nad pojazdem i wpaść w poślizg. Na skutek prędkości aerodynamika bolidów wytwarza dużą siłę dociskową, która dosłownie wgniata samochody w tor. Aby efektywnie radzić sobie z tą siłą przy wchodzeniu w zakręty, należy wkładać dużo energii w początkową fazę hamowania, a następnie stopniowo ją zmniejszać, ponieważ na zakręcie bolid ma mniejszą przyczepność i jego opony muszą pracować mocniej. Staraj się wchodzić w zakręty tak szeroko, jak tylko się da, po czym ostro ścinaj do wewnętrznej. To pozwoli ci wcześniej przejść na przyspieszenie i wyprostować samochód na wyjściu z zakrętu, gdzie możesz zacząć stopniowo dodawać gazu, aż upewnisz się, że tylne koła już nie boksują. Wtedy możesz przejść na pełną moc.
Okej. Czyli dubbing grze niepoprawiony. I tutaj teraz może się bardziej skupię na tym dubbingu, bo trochę mnie to denerwuje, że, że Polacy biorą się za ten dubbing, nie wiedząc w ogóle nic o Formule jeden.
Daj mu w kość.
Ym, w, w, bo grałem sobie już parę odcinków w...
W ramach tego testu chcemy, abyś przyspieszył przed ostrym zakrętem, wszedł w niego w odpowiednim punkcie, ściął do wewnętrznej i wyszedł z zakrętu z prędkością powyżej dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę.
Dobra, to zaraz zrobię test.
Aby ukończyć test, musisz się zatrzymać w wyznaczonej strefie na końcu prostej.
Okej. Okay. Wracając do tego dubbingu. Mm, biorą się za to Polacy, chociaż nic nie znam, nic nie znam się na Formule jeden, a właśnie grając już w tryb scenariusza, który sobie próbowałem rozegrać, mm, tam jest tyle błędów w wymawianiu imion kierowców, wymawianiu, wyma, wyma, wymawianiu e, nazw, e, oj, dobra, wymawianiu w nazw teamów.
Wygląda na to, że strzeliła ci opona. Naciśnij przycisk powtórki i skorzystaj z funkcji sterowania, aby cofnąć obraz.
Powtóreczka, trzeba się nauczyć jej używania. Więc naprawdę dubbing jest do poprawy. Zaraz wam podam przykłady tych błędów w dubbingu.
Aby zobaczyć, co się działo, zanim doszło do defektu. Liczba odtworzeń Jest ograniczona i zależna od twojego poziomu trudności. Uważaj zatem, kiedy i po co korzystasz z tej funkcji.
Dobra, teoretycznie powtórek nie będziemy używać w Formule jeden, gdyż jest to zbyt nierealne, ale już jest taki jeden plusik, że poprawili błąd, który w Formule dwa tysiące dwanaście występował, typu, że po użyciu tej kamery, po użyciu tej powtórki, e, na, gra się na chwilę lagowała. Czasami tak się zdarzało.
Ładny przejazd.
Udało... Oj, czemu srebrny?
Zdobyliśmy trochę cennych danych. Pozycja i prędkość na zakręcie bez zarzutu.
Wow. Coś my zjebali. Ale to nie wiem co. Okej, no. Nic, idziemy dalej. Dążymy do celu, prawda? Mm, dobra, no mamy osiem tych krateczek. Na razie żadnego teamu nie mamy. Nawet Marusia z nami nie chce podpisać kontraktu. Marusia to powinno od razu nami podpisać kontrakt, a nie jeszcze osiągać, wymagać od nas. Wracając do dubbingu. Aha, to jest osiągów.
Ruszaj.
Co to teraz mamy? Aha, dobra. Wjazd, pierwsze zakręty.
Pora sprawdzić, jak poradzisz sobie z kilkoma zakrętami. Staraj się trafiać w wewnętrzne i wciskaj gaz od razu przy wychodzeniu. Tym razem czas nas nie interesuje, więc przestawiliśmy silnik na średnie obroty. Aby ukończyć test, musisz się zatrzymać w wyznaczonej strefie na końcu prostej.
Ja rozumiem to. W ogóle jest jakaś publiczność na, na trybunach, coś tam siedzi. Ale żadnych w ogóle zdjęć, nic nie, nie jest wykonywane. No szkoda, zawsze mi się to podobało w Formule jeden dwa tysiące jedenaście było to, w dwunastym też tak chyba nie było. Szkoda. Mm, wracając do dubbingu, bo się dążę, dążę, dążę. Yy, osoby, czy firma, czy deweloperzy, którzy biorą się za to, aby robić grę w polskiej wersji, taką jak Formuła dwa tysiące trzynaście, powinni się albo coś nieco dowiedzieć o tym sporcie, albo zatrudnić osoby, które się znają na tym sporcie.
Ładny przejazd. Zdobyliśmy trochę cennych danych. Pozycja i prędkość na zakręcie bez zarzutu.
Bo wymawianie imienia Paul, e, Paul Di Resta czy Caterham, no to to jest po prostu żałosne. A czy Formuła pierwsza, no to są błędy kardynalne, które no zawodowy już fan Formuły jeden zauważy, a co dopiero taki zawodowego fana to odrzuca taka gra.
System odzyskiwania energii kinetycznej, szerzej znany jako K E R S, daje kierowcy dodatkowe osiemdziesiąt koni mechanicznych podczas hamowania. K E R S może być użyty w dowolnym momencie w trakcie wyścigu. Przydaje się zwłaszcza przy wyprzedzaniu i w obronie pozycji. K E R S najlepiej działa na niskim biegu. Świetnie sprawdza się na początku wyścigu. K E R S odzyskuje energię kinetyczną podczas hamowania. Kierowcy przysługuje siedem sekund ładunku na okrążenie. Użycie K E R S-u czasem powoduje błędy, które kierowca może naprawić jeszcze w trakcie wyścigu. D R S zmienia ułożenie tylnego skrzydła, zmniejszając opór i zwiększając maksymalną prędkość o dziesięć do dwunastu kilometrów na godzinę. Ze względów bezpieczeństwa D R S-u można używać tylko w określonych punktach. W trakcie wyścigu musisz znajdować się o jedną sekundę od bolidu, aby uruchomić ten system.
Hmm, więcej nic nie dodawać. No jest to dość dobrze wytłumaczone, fajnie.
W gotowości.
Teraz będziemy testować system D R S i K E R S. Jeszcze dokończając fabułę em, o dubbingu.
Okej, zanim ruszymy, chcę, żebyś przeprowadził szybki test systemów K E R S i D R S.
Już fajnie zachodzi słońce.
Naciśnij i przytrzymaj przycisk odpowiedzialny za K E R S.
Wracając do dubbingu. Aha, no dobra, niech to odpowie, bo...
Świetnie. Teraz spróbuj aktywować D R S. Naciśnij raz, żeby go otworzyć i drugi raz, żeby zamknąć. Aby zamknąć D... Dobra, przed tobą jedzie samochód, który najwyraźniej trenuje start do wyścigu. Chcę, żebyś spróbował go wyprzedzić przed linią mety, wykorzystując do tego systemy K E R S i D R S. Cokolwiek zrobisz, pamiętaj, aby nie doprowadzić do kolizji z tym bolidem. Powodzenia!
Dankeschön. Jedziemy. Wracając do dubbingu. Jeżeli polscy, yy, polscy deweloperzy, chyba to był C D Projekt, jeżeli mi się nie zdaje, chyba tworzyło polską wersję F jeden dwa tysiące trzynaście. Jeżeli e, deweloperzy, bo nie wiem kto tam dokładnie, mm, nie znają się na Formule jeden, nie chcą zatrudnić jakichś fachowców.
Nie udało ci się użyć systemu D R S.
Ej, jak?
Spróbuj ponownie.
What the fuck, jak nie? Aha! Zapomniałem, że ten system D R S jest w wyznaczonej strefie. Replay będzie. Replay, bo szkoda takiego, zdo-, takiego, szkoda stracić tak łatwo złoty medal.
Gotowy?
Eee, A dokończając jeszcze raz W, e, W, W, e, zakończając jeszcze raz wersję o dubbingu.
Okej, zanim ruszymy, chcę, żebyś przeprowadził szybki test systemów K E R S i D R S. Naciśnij i przytrzymaj przycisk odpowiedzialny za K E R S.
Jeżeli nie, nie mają zamiaru postawić sobie jakiegoś wyższego celu w sensie dubbingu, to niech zostawią polską, angielską wersję, tylko niech spolszczą napisy i tyle by nam starczyło.
Świetnie. Teraz spróbuj aktywować D R S. Naciśnij raz, żeby go otworzyć i drugi raz, żeby zamknąć. Aby zamknąć... Dobra, przed tobą jedzie samochód, który najwyraźniej trenuje.
Mm, bo angielska wersja jest o wiele, wiele lepsza. Nie wiem, czy wam przeszkodził tam inżynier, ale muszę już dokończyć ten te, temat dubbingu, bo nie będziemy się zajmować dubbingiem przez całe testy, prawda, w tym czasie, kiedy my tutaj testujemy. Więc naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś mnie słyszy z polskich deweloperów, czy kto, nie wiem, ktoś tam, to dobrze, żeby za dubbing brali się porządnie.
Doskonale! Udało ci się wyminąć bolid używając systemów K E R S i D R S.
Wiemy, że polski dubbing jest czasami koszmarny, jednakże są gry, gdzie dubbing jest idealny. Przykładem takich dubbingów jest mm, Tomb Raider. Tam jest naprawdę dobry dubbing. I takie dubbingi powinny być tworzone w Polsce. Nie jest może jakiś tam genialny, ale jest dobry.
Samochody są gotowe, ruszajmy.
Więc naprawdę, mm, a naprawdę polski dubbing, jeżeli byłby genialny, no to naprawdę zwiększyłoby to sprzedaż tej gry.
Dobra, przed tobą są trzy bolidy.
Na pewno by tak nie odrzucało.
Użyj systemów K E R S oraz D R S, aby wyprzedzić je wszystkie przed linią mety, która znajduje się za kolejną szykaną. Tylko unikaj jakiegokolwiek kontaktu z nimi, to mają być czyste wyprzedzenia.
Jasne, damy radę. Damy radę. Widzimy, przed nami są troje kierowców. Jest Valentino Rossi w zespole Caterham. Tam jest jakiś kierowca w Lotusie. Zaraz zobaczymy kto. I chyba kierowca w Mercedesie, jeżeli dobrze widzę, chociaż nie jestem pewny. E, Prost w Lotusie.
Oj, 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 tutaj będzie ciasno. Jakiś Fringe. Chyba nie było kontaktu, miejmy nadzieję, że nie. Teraz trzeba wyprzedzić tego Holendra. Frings. Frings. No jeszcze trudniejsze imię by nie mogło być. Już Grosjean jest trudne, a to dopiero Frings. Dobra, wyprzedzamy go za pomocą systemu D R S. Miejmy nadzieję, że go wyprzedzimy. Photo finish na testach.
Doprowadziłeś do kolizji z innym kierowcą.
What the fuck?
Spróbuj jeszcze raz.
What? Jaka kolizja? No czasami trzeba się lekko stuknąć, no panowie, no brutalnie trzeba czasami. Mm, dobra, dobra, replay.
Wszystko gotowe.
One more practice.
Dobra, przed tobą są trzy bolidy.
Dobra, nie, nie słuchamy tego.
Użyj systemów K E R S oraz...
Przewijać to. Okej, jedziemy. Oj, za słabe obroty. Za słabe obroty na starcie, trochę nas tutaj zlagowało lekko. Jeszcze raz, Valentino Rossi, tunel aerodynamiczny, wyprzedzamy go po zewnętrznej, po wewnętrznej. Teraz A Prost, za, już chciałem powiedzieć Alain Prost. Wyprzedzamy tutaj dwóch kierowców na tej szykanie, czy się nam uda bez kontaktu? Bardzo wolno, bardzo wolno, żeby to nie doszło do kontaktu między nami a Sauberem i tym Vincem. No i ostatnia prosta, system D R S, no i powinno nam się teraz udać zdobyć złoty medal. Czy się nam uda? Zaraz się dowiemy. trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, sześć.
Genialnie, użyłeś systemów K E R S oraz D R S w odpowiednich momentach.
Jest! Jest złoty medal, ale emocje, tak jak nawet nie mamy wyścigu Formuły jeden. Mamy zaliczone trzy na trzy. I konserwacja opon. Tak będzie wyglądał ten odcinek. Ostatni dzień, ostatnie zadanie na dniach testów. W pierwszym dniu testów.
W trakcie weekendu wyścigowego do dyspozycji kierowcy są cztery rodzaje opon. Podstawowe, opcjonalne, przejściowe i na mokrą nawierzchnię. Opony podstawowe mają większą wytrzymałość, ale gorszą ogólną przyczepność niż opony opcjonalne. Jednak lepsza przyczepność tych ostatnich oznacza, że szybciej się ścierają. Opony przejściowe najlepiej spisują się na wilgotnym torze. Z opon na mokrą nawierzchnię należy zaś korzystać wyłącznie podczas silnych opadów deszczu. Najlepsi kierowcy nie zużywają tak bardzo swoich opon. Dzięki temu mają do dyspozycji więcej wyścigowych strategii pozwalających dłużej jechać na oponach o lepszej przyczepności. Najlepszym sposobem na uniknięcie szybkiego zużycia opon jest płynne posługiwanie się gazem, hamulcem oraz instrumentami sterującymi, a także unikanie poślizgów na zakrętach, jak również sytuacji, w których koła obracają się w miejscu, co znacznie skraca żywotność opony.
Ale kontra. I tak doszliśmy do końca pierwszego dnia testów na torze Yas Marina w Abu Dhabi. Postaram się ten odcinek wrzucić już dzisiaj we wtorek i drugi odcinek również we wtorek, aby jak najszybciej rozpocząć drugi dzień testów, yy, i też we wtorek, aby jak najszybciej rozpocząć kariery. Ja zapraszam na fanpage'a, zapraszam was na inne serie.
Świetna robota. Pierwszy dzień za nami.
Batman Arkham Asylum pojawi się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!